Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
<laughs> Od razu na początku zdradzę, kto jest dzisiejszym naszym gościem, a potem zrobię dopiero wstęp. <laughs> Dzisiaj gościmy profesor Anetę Strachecką z Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie, która jest też w naszym teamie Varroa Resistance i wspólnie propagujemy metody leczenia, właściwie nie leczenia, tak, tylko metody walki z warrozą wolne od chemii. Dzień dobry, Anetko.
Witam, dzień dobry.
<laughs> I teraz właśnie tytułem wstępu dla tych osób, które jeszcze nie oglądały naszych filmików. Jesteśmy grupą Varroa Resistance w Polsce. Dołączyliśmy do tej grupy Varroa Resistance niemieckiej, która utworzyła się 2 lata temu, można powiedzieć. Jest to grupa, która zakłada sobie za cel osiągnięcie pszczół odpornych na warrozę. Dajemy sobie właściwie na to 10 lat do roku 2033 i będzie to robione dwutorowo. Po pierwsze genetyka pszczół, czyli odpowiednia selekcja pszczół odpornych na warrozę oraz druga rzecz, którą może wykonać każdy pszczelarz, to są metody wolne od chemii. Chodzi o to, żeby nie traktować pszczół chemią. Takim głównym inicjatorem tego ruchu i propagatorem, a także <clears throat> osobą, która włożyła bardzo dużo pracy w badania, jest dr Ralph Buchler z Niemiec. W Polsce szacuje się, że około tylko 14% pszczelarzy stosuje metody biotechniczne, podczas kiedy w krajach niemieckojęzycznych jest to około 80-85%, więc chcemy dołączyć do tego trendu i chcemy, żeby ten rok był takim mocnym, silnym początkiem stosowania metod biotechnicznych. Tak jak wspominałam, mamy dzisiaj super gościa, profesor Anetę Strachecką z Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie, która jest specjalistką od właśnie odporności pszczół i o tym chcemy dzisiaj porozmawiać z profesor. Powiedz nam, Anetko, jak kształtowała się odporność pszczół przez ostatnie dziesięciolecia? Dlaczego tak ważne jest zaprzestanie używania chemii w pasiekach?
Wbrew pozorom to jest bardzo trudne pytanie, bo ta odporność w zależności od regionu świata kształtuje się różnie. Ja może powiem na przykładzie w ogóle Polski i Europy, no bo tutaj żyjemy, tutaj żyją też nasze pszczoły. Przede wszystkim przez ostatnie 40 lat, nawet 50, co niektórzy podają, dużo rzeczy się zadziało w pszczelarstwie. Zachłysnęliśmy się chemią i samo stosowanie leków właśnie używanych na różne choroby, no tutaj przede wszystkim na warrozę, czy nosemozę, czy no w tej chwili chociażby zgnilca próbuje się znaleźć złoty środek. Samo w sobie, sama idea nie jest zła, no bo przecież sami jak chorujemy, to też idziemy do lekarza i też bierzemy leki. To o tyle Wiele osób, wiele firm, głównie firm farmaceutycznych, zaczęło nadużywać tego i tak naprawdę zaczęli zalecać stosowanie nawet wtedy, kiedy pszczoły właśnie nie są chore, wtedy, kiedy wszystko jest wbrew pozorom dobrze, zaczęli zalecać, żeby profilaktycznie jednak tej chemii używać, tych wszystkich leków. No i teraz takie pytanie, czy my, jak jesteśmy zdrowi, to bierzemy antybiotyki? No nie. No więc stąd tak dużo razy podawane różnego rodzaju substancje niestety spowodowały, że no, pszczoły zaczęły tracić odporność, ale co o wiele bardziej ważniejsze, niestety te wszystkie patogeny nas zaczęły nabywać oporności właśnie na te leki. Kolejna rzecz jest taka, że niestety mamy coraz bardziej zanieczyszczone środowisko, więc tej chemii też dużo pojawiło się w środowisku, w przestrzeni, w której pszczoły bytują, latają, między innymi chociażby na pożytkach, tak? Więc to też spowodowało niestety obniżanie tej odporności. Na to wszystko jeszcze nałożyło się rozwój różnego rodzaju patogenów, których tak naprawdę przybywa z roku na rok. Co chwilę ukazuje się jakaś nowa publikacja, że pszczoły są zaatakowane w takiej części świata takim jakimś patogenem i teraz naukowcy się zastanawiają, czy ten patogen w jakiś sposób dotrze, nie wiem, do Europy, do Polski. Kolejnym czynnikiem, który wpłynął na taki stan rodzin pszczelich, jest brak pożywienia. Jak zwłaszcza ci starsi pszczelarze, jeżeli sięgną pamięcią właśnie te 40, 30 lat temu, jak wyglądała ta baza pożytkowa, ta bioróżnorodność, to były przede wszystkim łąki, to były miedze, na których rosły chwasty.
Mhm.
I te łąki, ja to mówię zawsze tak nawet swoim dzieciom bardzo często, bzyczały. Tam człowiek jak poszedł, to odpoczywał. A zobaczcie Państwo, jak jest dzisiaj. Łąka to nie jest już ta sama łąka, to jest przede wszystkim trawa i gdzieniegdzie wyrastający chwast, który no niestety to jest za mało na taką liczbę rodzin pszczelich, które w tej chwili mamy u nas w Polsce. Więc efekt tego jest taki, że Pszczoły zaczynają głodować. A jeżeli tam, gdzie rzeczywiście już pszczelarze dbają o to, żeby miały co jeść, to niestety to jest jeden rodzaj pokarmu. Bardzo często ten pokarm jest niezbilansowany, a wręcz się mówi o tak zwanej monodiecie. Niestety wtedy organizm też nie jest w stanie odpowiednio przeprowadzać wszystkich procesów wewnątrz siebie, czyli nie funkcjonuje prawidłowo. Jaki tego efekt? No jeszcze też zapomniałam jednej ważnej rzeczy, której no oczywiście nie tylko, no bo naukowcy to wiadomo, że wiele rzeczy robią, że tak powiem, sterują w swoich laboratoriach, ale pszczelarze też zaczęli się bawić w takich fajnych naukowców. Z jednej strony to super, bo my też z tego potencjału jako naukowcy czerpiemy, ale wiele rzeczy robią, no nie mając do końca wiedzy. I tak się działo między innymi ze sprowadzaniem matek z różnych części świata. Ważne jest to, że w każdej części świata jest określona baza pożytkowa, określony klimat, gdzie te pszczoły bytują i przez wiele, wiele lat ewolucji do tego się przyzwyczaiły. Jak my robimy taki, przepraszam za wyrażenie, taki szachermacher, że my sobie sprowadzamy, czy tam przewozimy w kieszoneczkach, bo to bardzo często jedziemy na wakacje, tak, zobaczymy super fajne rodziny, zdrowe, silne i tak dalej, to ja sobie matkę przywiozę. No i unasienie, prawda, trutniami tutaj naszymi w Polsce i będę miał takie wymieszany materiał genetyczny. Sama idea w sobie jest jak najbardziej super, tak? Tylko niestety wymieszanie niekontrolowane tego materiału sprawia, że bardzo często te rodziny nie przejawiają takich cech, które pszczelarz by oczekiwał. A te cechy są warunkowane nie tylko genetyką, ale również uwarunkowaniami środowiska. No i w efekcie te kilka czynników, bo ich jest o wiele więcej, mogłabym tutaj o wiele dłużej mówić, ale te czynniki, które wymieniam, sprawiły, że no, ostatnie 40 lat to jest obniżenie odporności pszczół od 40 do 60, a nawet w niektórych częściach świata do 70%. I to naprawdę widać. Także jedynym, ponieważ głównym czynnikiem, który do tego doprowadził, było stosowanie różnego rodzaju farmaceutyków w nieodpowiednich dawkach, w nieodpowiedni sposób, zbyt często. Niestety to doprowadziło do takiego stanu. Więc jedyną szansą odwrócenia tego trendu, albo przynajmniej zatrzymania tego trendu, jest właśnie ograniczenie chemii w naszych pasiekach.
Mówiła też o tym pani profesor Bieńkowska podczas konferencji BICOM, to było w 2021 roku, kiedy też już się wspominało o tych metodach, natomiast teraz jest chyba taki <clears throat> moment, kiedy jest też duże zainteresowanie, chyba pszczelarze sami już doszli do wniosku, że to, co wydawało się, że działa, to jednak nie działa, tak? Że trzeba szukać jakichś nowych rozwiązań i dobrze, że jest ten trend powrotu do natury. Właśnie, czy istnieje jakaś realna szansa na przywrócenie tej stabilności? No a co za tym idzie od odporności pszczół? Ile w ogóle lat może potrwać taki proces?
To jest długotrwały proces. To na pewno tego nie osiągniemy stanu w rok czy dwa, dlatego pszczelarze przede wszystkim powinni uzbroić się w cierpliwość, bo wiele osób, my staliśmy się takim społeczeństwem, które oczekuje od razu efektów. Tutaj od razu efektów nie będzie. I sama idea Varroa Resistance i to, co jest napisane nawet na stronach internetowych, mówi, że pierwsze 2 lata to są tak zwane lata przejściowe, zanim w ogóle zaprzestaniemy używania chemii, czyli używając właśnie izolatorów i stosując kwasy organiczne, czyli dalej jednak chemię, bo ktoś może powiedzieć, no ale dalej chemia, tak? Tak, chemia dalej, ale już w bardziej ograniczony sposób sprawiamy, że przede wszystkim waroza przestaje nabywać oporności. Kolejna rzecz, eliminujemy ją w kontrolowany sposób i w tym momencie też zaczynamy podnosić odporność pszczół. Tak jak mówię, to proces jest jednak długotrwały. Ja myślę, że żeby pierwsze efekty zobaczyć, przynajmniej tak jak my widzimy w naszej pasiece, my już metody biotechniczne stosujemy od 6 lat i pierwsze efekty zobaczyliśmy tak naprawdę dopiero po 4 latach. Owszem, pierwsze namiastki w drugim, trzecim roku, ale że rzeczywiście ta rodzina funkcjonuje bez tej chemii, że jest prawidłowy rozwój, że widać to wszystko, że tak jest wow, to jest tak naprawdę po 3-4 latach. No i potem każdy kolejny rok jest coraz lepiej, coraz lepiej i coraz lepiej. Więc tak jak my już w tej chwili mamy rodziny bez używania chemii funkcjonujące od 6 lat, to rzeczywiście widzimy efekty takie wow.
Czyli po prostu trzeba takiej konsekwencji, tak? Nie poddawać się po jednym, drugim roku.
Konsekwencji.
No bo tak, jak się bierze tabletkę, to się spodziewa, że okej, wezmę tabletkę, 5 minut, będzie dobrze. A tutaj właśnie to przestało działać, tak?
Tak.
A z kolei przy metodach naturalnych trzeba trochę więcej konsekwencji, no i wytrwałości, tak?
Tak. Znaczy ja może jeszcze tak dopowiem, Kasiu, że pszczelarze oczekiwali od nas naukowców, że my wymyślimy kolejny lek.
Wytrwałości.
I ja nie powiem, bo ja nad tym lekiem u mnie w laboratorium też pracowałam i po 10 latach szukania złotego środka po prostu Nie było takiego związku, który mogłabym podać jako lek, kolejny lek dla pszczelarzy, w zasadzie nie dla pszczelarzy, tylko dla pszczół, który podadzą pszczelarze, tak. I dlaczego, czym to jest spowodowane? Przede wszystkim tym, że układ odpornościowy samych roztoczy jest 40-krotnie silniejszy niż układ odpornościowy pszczoły. Więc jeżeli już znajdziemy jakąś substancję, która rzeczywiście w miarę nie szkodzi pszczołom, tak, że pszczoły, no widać, że no słabiej to słabiej, ale jednak funkcjonują, ale zabijamy roztocza, no to co się okazuje, że ten roztocz w drugim roku stosowania tego środka zaczyna nabywać oporności, bo on się jeszcze większy, bo jego mechanizmy tak zwane adaptacyjne, przez to, że my tą chemię cały czas do tych rodzin podajemy, rozwinęły się i tak są mobilne, że niestety my nad tym nie jesteśmy w stanie zapanować.
Jeszcze większy.
Co się wymyśli, gdziekolwiek jakaś substancja na świecie jest opisana, że tak działa, to ona działa tak naprawdę jeden sezon, a w kolejnym sezonie wszystko wraca jak bumerang ze zdwojoną siłą.
Czyli nie ma wyjścia, tylko powrót do natury, <laughs> dokładnie.
Czyli nie mamy wyjścia, dokładnie tak.
A co jeszcze możemy zrobić, żeby wzmocnić pszczelą odporność? Na co szczególnie mogą pszczelarze zwrócić uwagę?
Przede wszystkim o zadbanie o bazę pożytkową, bo pamiętajcie Państwo jedną rzecz, że odporność pszczół bierze się, to jak w tej reklamie tak, jogurtów, odporność bierze się z przewodu pokarmowego. Dokładnie ta sama zasada funkcjonuje, jeśli chodzi o pszczoły. Odporność bierze się niejako z pokarmu, więc pszczelarze powinni zadbać o to, żeby ten pokarm był jak najbardziej zbilansowany. Ja zachęcam do tego, żeby gdzieś w rejonach, w których pszczelarze mają pasieki, zasiać tą łąkę kwietną, zasiać jakieś rośliny pyłko- i nektarodajne, żeby pszczoły rzeczywiście miały do tego pokarmu dostęp i żeby ten pokarm był jak najbardziej zróżnicowany, bo za tym pójdzie inaczej takie ładne słowo, którego naukowcy używają, zbilansowanie też treści i związków tych pokarmowych. I to wszystko w zasadzie będzie niejako wpływało na podniesienie też tej odporności. Kolejna rzecz jest taka, że zwłaszcza w tych okresach, kiedy pszczelarze przygotowują rodziny do zimowli i teraz, kiedy Pszczelarze z kolei mamy wymianę pokoleń między pokoleniem zimowym a pokoleniem już typowo letnim, czyli skoro wiosny. Warto jest podać takie preparaty, jeżeli, oczywiście też od razu zaznaczę, jeżeli jest ku temu przyczyna, czyli widzimy, że nie wiem, gdzieś ta rodzina ma problem z nosemozą, gdzieś pojawiają się jakieś być może choroby wirusowe, to wtedy rzeczywiście oprócz tego zbilansowania pokarmu warto podać preparaty, które oparte są preparatami naturalnymi i oparte są na ziołach, bo wtedy też podnosimy pszczelą odporność. Tych preparatów w tej chwili jest trochę na rynku. Ja też zwrócę pszczelarzom uwagę, żeby patrzyli, jakie są etykiety, czy rzeczywiście ten preparat został przebadany, bo mamy grupę preparatów, które, że tak powiem, w ogóle nie były badane albo w znikomej części zostały zbadane. Na zasadzie wykonania jakichś prostych testów pasiecznych albo zbadania jakiegoś jednego czy dwóch parametrów z fizjologii pszczół i producent mówi, że to działa. Ja nie twierdzę, że nie działa, ale pamiętajcie Państwo, że odporność pszczół kształtowana jest przez bardzo dużą grupę białek, enzymów i związków. I jak ktoś mówi, że no, na podstawie dwóch parametrów stwierdza, że coś działa albo nie działa, to tak naprawdę to on jest trochę wizjonerem. Żeby określić rzeczywiście, że coś działa, jakiekolwiek zioło, jakakolwiek substancja, tych parametrów powinno być przebadane około 25, a nawet bym śmiała powiedzieć, że 40 z tej całej odporności. Dopiero wtedy my możemy śmiało powiedzieć, tak, rzeczywiście ten preparat, ten biostymulator, to zioło rzeczywiście ma pożądane efekty.
No właśnie teraz jest...
Także czytajmy etykiety.
<laughs> No właśnie wspomniałaś, że teraz jest wiosna, dochodzą do nas takie informacje z innych krajów, też z Belgii, które bije na alarm, prosi wręcz o stosowanie tych metod biotechnicznych, ponieważ <clears throat> są takie duże straty po zimie, liczone nawet około 50%, więc rzeczywiście jest to walka o tą siłę, o odporność pszczół, no i o ogólny dobrostan.
Tak, u nas w Polsce my też to widzimy, bo zrobiliśmy taką dużą akcję, że pszczelarze mogą do nas rzeczywiście próbki pszczół wysyłać do naszego laboratorium.
Dokładnie.
My to robimy za darmo, w ramach własnej inicjatywy, poświęcamy swój czas i badamy tę odporność pszczół. I pszczelarze rzeczywiście no, na tyle próbek, które w tym roku przebadaliśmy, nawet nie jestem w stanie powiedzieć, jaka to była liczba, ale około 80%, jak nie więcej, to rzeczywiście były próbki, które były silnie zarażone różnego rodzaju patogenami. Bardzo u niektórych pszczelarzy rzeczywiście było przedawkowanie leków i to też wyszło w naszych badaniach. Potem jak żeśmy z nimi rozmawiali, to rzeczywiście stwierdzili, że gdzieś na początku zimowli albo w trakcie zimowli zaobserwowali rozwój warozy, więc stwierdzili, że podadzą dodatkowe dawki różnego rodzaju preparatów, tak? No głównie tutaj amitraza była podawana. No i niestety to wszystko spowodowało, że pszczoły tak bardzo obniżyła się ich odporność, że no niestety nie przetrwały zimowli. Także my też widzimy ten trend u nas w Polsce.
No, wspomniałaś, że angażujecie się i poświęcacie czas na badania, ale też angażujecie się bardzo też z profesorem Olszewskim właśnie w te zadania Varroa Resistance, tak? Na każdej konferencji praktycznie wspominacie o tym.
Tak.
Myślę, że wbija się też to już powoli do świadomości pszczelarzy, bo my też zauważamy bardzo dużo pytań, bardzo dużo ciekawości, wręcz chęci działania, promowania. Widać, że to tak naprawdę kilka grup się zebrało, i naukowcy, i praktycy, tak, i my jako firma producencka, że wreszcie ta energia jakoś wspólnie się skatalizowała i miejmy nadzieję, że zacznie działać.
Bo tak właśnie powinno być.
<laughs> Dokładnie. No ale zresztą no to tak jak widzimy, że ten ruch Varroa Resistance to jest wszystko na zasadzie wolontariatu. Każdy robi to z potrzeby takiej, no można powiedzieć, że z potrzeby serca, no może to brzmi bardzo dużo, ale to tak naprawdę jest, tak?
Tak. Dokładnie tak, Kasiu, ty bardzo ładnie to określiłaś. Powiem tak, z naukowego punktu widzenia my nie mamy wyjścia. Nie mamy wyjścia, jeżeli dalej taka ostra chemia będzie podawana w naszych rodzinach, to pszczół za 10 lat nie będzie.
Ale to też wymaga, tak, to wymaga też takiej dużej odwagi przyznania się, tak, że to, co twierdziliśmy przez ostatnie 40, czy tak jak ty wspomniałaś na początku, może nawet 50 lat, przyznajemy się, że to nie była dobra droga, że musimy iść trochę inną, no trochę, zupełnie inną drogą.
Ja zupełnie inną. Znaczy, nie przewidzieliśmy jednej rzeczy, że waroza będzie nabywała tak szybko oporności.
Mhm.
Ja mogę Ci, Kasiu, powiedzieć, że jak ja zaczęłam swoją historię już tak na poważnie, tą naukową historię z pszczelarstwem, to był rok 2010, tuż po moim doktoracie, to wtedy cała literatura opisywała, że waroza nabywa oporności co 4 lata na dany preparat, więc co 4 lata powinniśmy go zmienić, czy tam co 3, żeby nie mieć tej wątpliwości. Potem raptownie minęło kilka lat i zaczęto mówić, że waroza nabywa oporności co roku, a w tej chwili, szanowni Państwo, nabywa oporności nawet 4 do 6 razy w przeciągu roku.
Czyli zobaczcie, jak ona ewoluowała, jak szybko jej mechanizmy adaptacyjne się rozwinęły, że jest w stanie niejako kontrolować to, co my wlewamy do rodzin pszczelich.
Współpracujmy więc wszyscy razem. Doktor Buchler nawet też podkreślał, jaka świetna jest rola polskiej pracy, polskiego zaangażowania w ten ruch Varroa Resistance i promowanie metod. Podkreślał też świetną współpracę z profesorem Olszewskim. A skoro wspominam o doktorze Buchlerze, to już w kwietniu zdradzę, będziemy mieć też osobiście wywiad z doktorem Buchlerem, więc zapraszamy wszystkich. A Anetko, tobie tymczasem bardzo dziękuję za poświęcony czas. No i zabieramy się nadal do pracy.
Dziękuję bardzo.
Ja zawsze na końcu mówię to samo, ale to tak jest po prostu. <laughs> Dziękuję ślicznie.
Super. Dziękuję również.
Pozdrawiamy. Miłej wiosny dla wszystkich.
Pozdrawiam.